Witam Was serdecznie. Ostatnio wielu moich klientów to są osoby, które wybierają się w wysokie góry. Mam na myśli tutaj powyżej 5000 metrów. No i często pada pytanie, jaki parametr po teście wydolnościowym jest najważniejszy do tego typu wysiłku. Jest to VO2 max, słuchajcie, VO2 na progu AT, ale również i wentylacja płucna. To są te takie trzy parametry, na których ja zwracam bardzo dużą uwagę w przygotowaniu takich osób do wypraw, ze względu na to, że najważniejsze jest to, że w tych warunkach hipoksji organizm powinien dalej sobie radzić z poborem tlenu, który wiadomo w powietrzu jest dużo mniejszych ilościach. A więc również tutaj też trening kieruję w ten sposób, aby te parametry podwyższyć. No i to mi się udaje w około takim przeciągu 2-3 miesięcy wyrobić. Także pozdrawiam Was serdecznie i po więcej zapraszam oczywiście na Energy and Sport i do moich książek.